Witam wszystkich bardzo serdecznie, zgodnie z obietnicą w kuchni. Czwarta niedziela Wielkiego Postu. Letare. Cieszcie się, radujcie się. Z czego mamy się radować? Zwłaszcza rozważając cykl Wielkopostna Apokalipsa. Za chwilę zobaczycie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotykamy się dzisiaj w kuchni. Czwarta niedziela Wielkiego Postu to takie rozluźnienie w całej praktyce wielkopostnej. Dlatego pozwalamy sobie dzisiaj na odrobinę przyjemności. O ile taki solidny kawał, zresztą już trochę przeze mnie nadjedzony tego wspaniałego ciasta, można nazwać odrobiną. Nie jest to odrobina, celowo. Ponieważ chodzi mi o to, że na drodze naszego życia duchowego, choćbyśmy nie wiem jakie apokalipsy przyjmowali, choćbyśmy nie wiem jakie umartwienia podejmowali, potrzebujemy chwil, w których będziemy musieli rozluźnić naszą praktykę postną, kiedy będziemy musieli rozluźnić nie tyle pełnienie dobra, budowanie Królestwa Bożego, ale kiedy będziemy musieli najzwyczajniej w świecie pozwolić Panu Bogu wyznaczyć nam czas odpoczynku. Pan Bóg tak stworzył świat, że siódmego dnia sam odpoczął i na pamiątkę tego wydarzenia również i zobowiązał do tego naród wybrany. My świętujemy Dzień Pański, pamiątkę zmartwychwstania naszego Pana Jezusa Chrystusa. I to ma być świętowanie radosne, świętowanie właśnie pełne przyjemności, których z racji pracy, obowiązków musimy sobie odmawiać w ciągu całego tygodnia. Na drodze naszej wiary, na drodze rozwoju życia duchowego potrzebujemy słodkich przystanków. Potrzebujemy naprawdę nacieszyć się tym wszystkim, na co żeśmy solidnie zapracowali albo czym Pan Bóg chce nas obdarzyć.
Dobra. Są ludzie, którzy nie wyobrażają sobie, żeby zacząć dzień bez kawy. Dobrej, mocnej, aromatycznej. Mnie najlepiej kawa, gorzka kawa, niesłodzona, smakuje z czymś słodkim. Mamy swoje upodobania. Każdy z nas jest indywidualny, jest inny. I Pan Bóg też chce, żebyśmy cieszyli się życiem, żebyśmy z tego życia czerpali jak najwięcej, żebyśmy pozwalali sobie na mniejsze i większe przyjemności. Na wszystko jest czas w naszym życiu. Tego też nas uczy Wielki Post. Nawet w Wielkim Poście są chwile, w których należy zafundować sobie wytchnienie. Nie rezygnować z modlitwy, nie rezygnować z ciągłego podtrzymywania relacji z Panem Bogiem, ale właśnie umieć modlić się, umieć uwielbiać Pana Boga właśnie w porannej kawie, w jakimś deserze, w dobrym towarzystwie, w relaksie, który będziemy mieli oglądając dobry film, śmieszną komedię albo nawet coś bardzo poważnego. To, co lubimy. Pan Bóg chce, żebyśmy korzystali z chwil odpoczynku. Odpoczynek jest niezwykle istotny na drodze wiary. Dzisiejsza liturgia słowa czwartej niedzieli Wielkiego Postu mówi nam coś przepięknego, coś, czym powinniśmy się zachwycić. Po pierwsze to, że nasze zbawienie nie jest dziełem naszych rąk, konsekwencją naszego wysiłku. Łaską, łaską przez wiarę jesteśmy zbawieni. A to nie pochodzi od nas, tylko jest darem Bożym. Skoro mamy taki dar Boży, mamy za zadanie świętować, mamy za zadanie się cieszyć, ale jest coś znacznie ciekawszego. Bo oto w Ewangelii według świętego Jana znajdujemy taki fragment. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił. Bo przez te wszystkie odcinki Wielkopostnej Apokalipsy moglibyśmy mieć takie mylne wrażenie, że może Pan Bóg posłał Chrystusa, żeby nam ciągle przygotowywał jakąś apokalipsę, żeby ciągle wystawiał nas na próbę, żeby stawiał nas wobec bardzo trudnych wyzwań. Wtedy chrześcijaństwo będzie jakimś nie do zniesienia systemem religijnym, który ciągle będzie opresywny. Nie, Pan Bóg nie posłał swojego Syna jedynego po to, aby nas potępić. Ale po co? Po to, żeby nas zbawić, żeby świat został przez Niego zbawiony. A sąd, którego każdy z nas doświadcza, polega na tym, że światło przyszło na świat, lecz ludzie bardziej umiłowali ciemność aniżeli światło, bo złe były ich uczynki. Jeśli żyjesz w prawdzie, masz prawo cieszyć się swoim życiem. Jeśli dopuszczasz światło Ducha Świętego również i do tych swoich słabości, które każdy z nas posiada, masz prawo się cieszyć, bo Pan Bóg będzie to przemieniał.
Dzisiaj zatem odpocznijmy nieco. Chrystus, kiedy wędrował ze swoimi uczniami, odpoczywał co jakiś czas. Oddalał się na modlitwę, ale także odpoczywał i nakazywał to swoim uczniom. Dziś jest czas odpoczynku, czas radowania się owocami duchowymi, radowania się drobnymi i większymi przyjemnościami. Te kwestie dotyczą każdej relacji, nie tylko relacji z Panem Bogiem. Dotyczą relacji międzyludzkich. Musimy celebrować przyjaźń, miłość ze swoimi najbliższymi. Mieć chwilę, kiedy zostawimy wszystko, nawet najważniejsze sprawy, a poświęcimy się tylko tej drugiej osobie. Dzisiaj warto też zostawić wszystko i poświęcić się Panu Bogu. Niekoniecznie na drodze jakiegoś bardzo surowego postu, ale właśnie na drodze celebrowania drobnych przyjemności na chwałę Pana. Amen.